To już piąta edycja Legnickich Prezentacji Edukacyjnych w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej imienia Witelona w Legnicy. Kiedy organizowaliśmy pierwszą edycję, nie zakładaliśmy się, że ta formuła się spotka z tak dużym zainteresowaniem. No i co roku jednak widać, że jest potrzeba na organizowanie takich dużych targów edukacyjnych, które umożliwiają w jednym miejscu zarówno szkołom ponadgimnazjalnym, tutaj w tym przypadku z Legnicy, oraz uczelniom wyższych zaprezentowanie swoich ofert edukacyjnych, zapoznanie z potencjalnymi kandydatami z zasadami rekrutacji w roku 2014. No i jak do tej pory, no to tak jak mówiłem, ta formuła się sprawdza, coraz więcej chętnych przedstawicieli różnego rodzaju instytucji się do nas zwraca z możliwością, z zapytaniami, czy jest taka szansa na zaprezentowanie się. No i jak widać po ilości osób odwiedzających, wszystko zorganizowane w jeden dzień pozwala na zasięgnięcie porad, dopytanie się o istotne szczegóły, czy też zasady właśnie tych rekrutacji na studia.
Uczniowie zaczepiają nas sami i pytają się właśnie o pierwsze liceum, dopytują się takich różnych drobnych szczegółów, jak wygląda atmosfera w szkole, czy naprawdę jest tak, że my się uczymy, że jesteśmy przykuci do biurek i że tylko siedzimy w domach i później są takie osiągnięcia, jakie są i że bardzo często słychać o pierwszym liceum.
Targi w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej rokrocznie cieszą się dużym zainteresowaniem gimnazjalistów, no i oczywiście osoby reprezentujące szkoły ponadgimnazjalne. Ja reprezentuję Zespół Szkół Budowlanych imienia Wojska Polskiego w Legnicy. Oferujemy bardzo ciekawe kierunki kształcenia: technik budownictwa, technik architektury krajobrazu, technik logistyk.
Technik drogownictwa. No i na poziomie zasadniczej szkoły zawodowej murarz tynkarz, monter zabudowy robót wykończeniowych w budownictwie, betoniarz zbrojarz i dekarz. Są to zawody bardzo poszukiwane i dobrze płatne i liczymy na to, że gimnazjaliści wybiorą kształcenie zawodowe, techniczne i część z nich trafi do naszej szkoły. Myślę, że też i zawsze mamy chojnowian, może niewielu, ale część z nich trafi do naszej szkoły i odniesie sukces. No, na pewno jest to możliwość przez potencjalnego gimnazjalistę zapoznania się z ofertą różnych szkół. Jest to bardzo ważne dla gimnazjalisty, żeby zapoznał się z ofertą, skonfrontował, porozmawiał z uczniami i ja akurat jestem dyrektorem tej szkoły, ale nauczycielami, osobami, które reprezentują dane szkoły.
Myślę, że między innymi właśnie tak, ale nie tylko to są takie nasze działania, że na targach, ale również występujemy w szkołach, dokształcamy dzieci i zaczynamy praktycznie od przedszkola, po licea, gimnazja, podstawówki, ale również też się zdarza, że inne wyższe szkoły też kształcimy.
No, przede wszystkim myślę, że robimy szkolenia w gimnazjach, w liceach, właśnie tak jak kolega powiedział, i myślę, że to wzbudza zainteresowanie, poszerza trochę wiedzę i młodzież myślę, że interesuje się przez to trochę bardziej tą pierwszą pomocą i zwraca uwagę w ogóle na ten kierunek, na pracę pogotowia, bo przy takich prezentacjach, przy takich szkoleniach też zwracamy uwagę na to, jak pogotowie się tym zajmuje, trochę poszerzamy im tą wiedzę, więc myślę, że no w ten sposób najbardziej.
Ogólnie no, nam zdarzyło się akurat pierwszy raz zagościć na takich targach, ale no, staramy się jak możemy, ulotki nam szybko zeszły. Widziałem, mieliśmy tutaj paru zainteresowanych właśnie naszą szkołą ogólnie, że reprezentowaliśmy.
Jakie pytania padają, czym są zainteresowani potencjalni uczniowie w waszej szkole?
Jaki jest kierunek kształcenia w powiatowym zespole szkół oraz co mogą osiągnąć po skończeniu tej szkoły.